Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Diablo 3. Dzisiaj spróbujemy ustalić, jaki jest najlepszy build dla Wizza, który zadaje największy DPS przede wszystkim, bo to jest bardzo, bardzo ważne. I w tym celu udaliśmy się do podziemi twierdzy na poziom trzeci i tutaj będziemy trzykrotnie walczyć z Gomem. Okay. I będziemy do tego używać tylko i wyłącznie hydry. Na tej podstawie będę w stanie stwierdzić, jaki miałem czas przy danym buildzie i jaki największy DPS udało mi się uzyskać. Przed wejściem do spiżarni, przed walką z Gomem, za każdym razem zabijałem jedną elitę, żeby uzyskać bonus do DPS-u związanego z legendarnymi klejnotami, żeby utrzymać za każdym razem identyczne, jak najbardziej zbliżone warunki testów. Ok, jesteśmy w spiżarni i teraz trzykrotnie będziemy zabijać Goma. Elegancko. Pierwszy build to będzie build Słoneczny Strażnik z setem Tal Rashy. Na samym końcu pokażę dokładnie, jakie miałem itemki. Tak jak widzicie, stawiam hydrę w tym samym miejscu, nie zadaję innych obrażeń, ja też stoję w tym samym miejscu. I tutaj przy tym secie, przy tym buildzie udało mi się zabić Goma w 26 sekund i 13 setnych i najwyższy wynik, najwyższy DPS, jaki uzyskałem przy tym secie, to było 119 milionów. Był to pierwszy i najsłabszy build. Tak przynajmniej wyszło z obliczeń. Teraz pokażę, jakie miałem itemki. Nie będę konkretnie ich omawiał, tylko możecie sobie potem spauzować. Tutaj tak jak widzicie, miałem set Tal Rashy składający się z dwóch części, co dało mi dodatkowo 5% DPS-u, 100 doresów i regenerację many. Oczywiście pełen set ognistego ptaka i Słoneczny Strażnik. DPS wyjściowy 1 420 000 i z najważniejszych bonusów to obrażenia od ognia powiększone o 65% i 57% do obrażeń do elit.
Dobra. A teraz będziemy mieli drugi build, drugi test. Też ze Słonecznym Strażnikiem, ale nastawionym na jak największą ilość obrażeń od ognia. Hydra w to samo miejsce. I tutaj wbrew pozorom udało mi się uzyskać największy DPS, który wynosił 166 milionów, ale nie najlepszy czas. Powiem za chwilę czemu. I tutaj biłem Goma 22 sekundy i 21 setnych. Sprawdzałem to klatka po klatce, żeby był jak najbardziej dokładny wynik. Będzie to bardzo zbliżony wynik do najlepszego wyniku, już mogę powiedzieć, będzie to najlepszy wynik z bronią piec. Dobra, przejrzyjmy teraz, jakie miałem itemki. Cały set ognistego ptaka i miałem tutaj założoną żarową tunikę i pięści maga, przez co uzyskałem najlepszy wynik do ilości dodatkowych obrażeń od ognia. No i oczywiście słonecznego strażnika. Jest to bardzo, bardzo dobry build. Wyjściowy DPS 1 330 000 i tutaj miałem 96% do ognia i 57% dodatkowo obrażeń do elit. Więc naprawdę było bardzo, bardzo blisko, ale najlepszy wynik i zwycięzcą tego testu jest jednak piec. I tutaj, tak jak widzicie, w to samo miejsce hydrę. Tutaj uzyskałem wynik 154 miliony, największy DPS i biłem go ma 21 sekund i 16 setnych. Ale co było tutaj ważne, jak przeglądałem klatka po klatce, praktycznie cały czas zadawałem mu obrażenia powyżej 100 milionów, 120, 130, 140, przez co uzyskałem najlepszy wynik. Zaraz zobaczycie, jakie miałem itemki. I dlatego wydaje mi się, że piec nadal jest najlepszy. Z tego powodu, że większość obrażeń, które zadajemy, są to obrażenia od ognia i oprócz tego bonusy liczą się też od DPS-u broni, a piec ma największy DPS. Więc piec jest naszym zwycięzcą nadal. Wyjściowy DPS 1 480 000 i dodatkowe bonusy to 57% do ognia i jeszcze 69% do elit. Ok, dobra. To by było na tyle. Mamy naszego zwycięzcę. Jest to build z piecem. Pamiętajcie, żeby ocenić. To bardzo pomaga mojemu kanałowi i do zobaczenia w następnym filmie z Diablo 3. Piękne dzięki, papa. Cześć.